Yo, siemanko, z tej strony Marcelek TTV i dzisiaj nagrywamy odcinek z Roblox. Już możecie zobaczyć, ile mam techno-coinów. Ze mną dzisiaj jest też Nathan Hycery 2.
Siemanko!
Wbijcie do niego na kanał.
Już nie Hit Simulator 2, już nie.
Tak, nowa nazwa.
No.
Dobra, no i ten. Możemy przejść do odcinka. No, może jeśli zostawicie dzisiaj łapę w górę, ponowny taki opening z suba. Jeżeli wbiłem 50, to zbiłem dla was 20 milionów technocoinów, no i będzie fajnie.
I napiszcie w komentarzu, żeby Marcelek TTV dał mi parę jajek otworzyć.
Tak. Zobaczcie, tutaj mamy te. No, tutaj te jajka będziemy otwierać. Postaram się trafić mitykala, ale nie wiem, czy to się trafi.
No właśnie.
Mogą też roboty, bo też by przydadzą się happy komputery. No i resztę to będzie fajnie. Dobra. No i potem na ten będzie otwierać egi.
10.
Tak, jeszcze ultra lucky.
No właśnie.
Zapomniałem je. Dobra, ultra lucky i super.
I super lat.
Dobra, no i już przechodzimy do odcinka.
Otwieraj.
No myślę, że będą fajne egi i wszystko. O, robot na początku, bardzo fajnie.
Robot. A dasz mi rainbowka, jak się odjdzie?
Około będzie 110 jajek. Tak więc, no, to jest dobrze.
Więc będziesz miał full ekwipunek.
Tak, i potem zrobię cięcie, sfuzuję sobie pety, no i potem zrobię już ten. No i przekonacie się sami, że to może być naprawdę długi odcinek.
No właśnie. Jeszcze to. Tyle jajek.
Dobra, te cyberfoxy na razie.
Może wypaść nawet mythical.
Tak? O!
Happy komputer!
Dobra. Ile będzie happy komputerów, tyle ma być subów. O, no dwa już, proszę.
I mi też wpadli dwa razy z rzędu.
Jak teraz będzie, to będzie kozacko. O nie, jednak nie.
Nie.
No ale co? Ale już dwa, tak więc dobrze.
No właśnie, myślicie, że zostawicie dwie łapki albo dwa suby.
No tak, mówiłam o subach. Dobra, te cyberfoxy, no tak średnio nas interesują, potem Rainbowki, Dark Mattery. O, robot to już bardziej.
Dasz mi też parę tych Rainbow Cyberfoxów.
No.
I też chcę jak najszybciej na Dark Matter.
O, patrzcie w ogóle na moje pety. Tutaj mam te dobre takie ekwipunku.
Mhm.
Niektóre Nathan mi dał te dwa takie. No i ten Snake to też, no to Nathan, ale dobra. Lecimy.
Marcelek TTV ma mi dać Golden Happy Computera na słabe konto.
No jak będzie dużo happy komputerów, to zobaczymy. O, robot, fajnie, fajnie. Niedługo pewnie Q będzie już full. Bo naprawdę. Myślę, nagram dla was ten odcinek, żebyście widzieli po prostu, no. Może siądzie mityk, może.
No właśnie.
To wtedy będzie fajnie.
Ja tworzyłem na moich odcinkach ponad 1000, jaki nie było.
Tak.
Chyba 1000.
No. Takich youtuberów otworzyli 300 i wypadli im właśnie 4 mitykale. Tak więc w ogóle przed chwilą trafiliśmy kolejnego Happy Computera.
No.
Już tak, 4 lub 3.
Kolejny sub. 3 chyba. Albo 4. Nie wiem.
Dobra, lecimy. Kolejny! Nie, no to naprawdę.
O, będziesz mógł już na goldenka.
No.
Dasz mi goldenka?
No, potem.
Muszę.
Ty mów głośniej, mówię ci.
Na słabe. Muszę na słabe konto.
Jeszcze ponad 8 milionów techno. Robot. Ile mamy? 39 petów, teraz 40.
Jak zwykle napiszcie w komentarzach, czy macie popita.
<laughs> No, to jest standard już na tych odcinkach.
I ile.
No ten Fox, to już mniej, naprawdę.
Będziesz mógł go zrobić na Dark Mode.
O, robot, fajnie. I teraz Happy Computer. Nie robot, ach.
Robot.
Sypię teraz robotami tymi. No kolejny ty. Dobra, Happy Computer, siadaj, rób mitykalu. Pokaż moc.
Mythical.
No robot, co to ma być? O, inventory full. Dobra, zrobię cięcie, widzimy się jak...
Zrobisz goldena.
Tak, pa. Okej, a więc już zrobiłem, zobaczcie na te pety, możecie ocenić. Dobra, no i teraz Nathan otwiera 5 eggów.
Mogę 10.
5. Potem może jeszcze kolejne 5.
No to jak zostawicie suba, no to Marcelek TTV pozwoli mi jeszcze bonusowe 5.
Tak. Dobra, Cyberfox.
To już drugie.
Dobra, robot, fajnie, bo roboty zbieram.
Trzecie.
Tak. Kurde, wolni Happy Computera, bo Golden wyszedł.
Robot!
Tak w ogóle.
Czwarty.
Dawaj, dawaj, teraz piąta.
A muszą suba zostawić.
Dobra, 3, 4. I teraz dawajcie suba, no i niestety nie udało się.
No nie daliście, musicie zostawić.
Dobra. Lecimy teraz, ja otwieram robot, bardzo dobrze. Kurde, gdzie ten mitykal?
No właśnie.
Jeszcze w ogóle nie ma połowy. Jeszcze bardzo dużo, a już 5 minut jest. O. Jeżeli chcecie mnie do friend, nick Marcelek 123 God, na komputerze Marcelek TTV1. A u Natana to jest Natan podłoga.
Na tam podłoga 89067.
Tak. Na koncie już pro i jego słabe konto to.
A na słabym koncie nie wiem.
No. No ale potem będzie jakieś...
Nie pamiętam nazwy już.
O, triple coinsy się skończyły nam. No ale dobra. Bo miałem nałożone ok. Robot. Cieszę się nawet. O, jakiś chłop mnie zaprasza, to też sobie go damy.
Ja dodaję.
Ja wszystkich dodaję.
Ja też, bo może to być widz.
No. Dobra, Cyberfox.
Ale musicie zostawić subika.
Tak. Teraz Happy Computerów nie chcę dawać.
No właśnie.
Dobra, jeszcze... O, teraz dało!
O, więc
Jeszcze połowa.
zostawcie.
Robot. Dobra, lecimy. Cyberfox. Może być, bo będę na Rainbowki robić potem je... Wow, Happy Computer! Drugi, jeszcze 4, będzie kolejny. Boom Robot. O, już niedługo niestety będzie koniec openingu. Trochę sobie jeszcze chyba poniszczymy skrzyneczek lub nie. Jak z czasem się wyrobimy. Dobra, Cyberfox. Jakie mamy... Wow. Wow. Możemy kolejnego Golden Robota. Jeszcze będzie 3. To musi jeszcze trochę spaść robotów. Lub Happy Komputerów. Lub Mythicalów.
O, mitykale.
Tak zlagowało już, że myślałem, że będzie jakiś pet.
Kozacki.
No, Cyberfoxik. Słabo.
Słabko.
Jeszcze chyba 40 eggów.
No właśnie.
Bo tak więc jeszcze trochę jest otwierania. Mam nadzieję, że wy też się nie nudzicie. Inventory full, kolejne cięcie. Okej, już jesteśmy, zrobiłem te pety, no jesteśmy w dalszym ciągu otwierania tych eggów. No, tak więc myślę, że będzie coś fajnego. Wierzmy w mityka. O, tutaj roboty bardzo dobrze. Już zrobiłem sobie Rainbow Cata też. Fajnie.
Tego Cyberfoxa.
No. No. Kolejny Cyberfox. Lecimy. Boom. Okej. Jeszcze trochę eggów do otwarcia jest. No ale cóż.
A gram też w Pet Simulator X, tylko że na innym serwerze.
No. Dobra. Nie no, szkoda, że nie mam potrójnych eggów, że się otwiera. Będzie szybciej, ale...
I Xkeep.
Tak. O, robot. Też jeszcze z robotów też niedługo Rainbowa robię.
I Dashu. Albo Goldena.
Goldena będę mógł ci dać. Dobra?
Rainbowa.
Jak będę mieć dużo, to ci dam kiedyś. Sam trochę powbijaj. Dobra?
Tylko nie mogę.
A, ok. <laughs>
Bo mam trochę słabe pety.
O, Happy Computer! Fajnie.
Mi też epic wypadł.
Ile mam Happy Computer? 3, nice.
Ej, ja zrobiłem questa Epic Egg, Egg Opener.
Ja przed chwilą nie zrobiłem questa, że otworzyłem 75 eggów. Boom. Cyberfox. Lecimy dalej, jeszcze troszkę, 25 eggów tylko. Tak więc mam nadzieję, że spadnie.
Tyran Fox mi wypadł.
No. Skończył?
Bardzo dużo łapek w górę równa się bardzo dużo subów.
O, musimy dać kolejne ultralaki, bo się długo się skończy. No a chcemy wierzyć w Mitykala.
Mityka, kozacki pet.
Tak, najlepszy chyba. Nie, nie najlepszy. Czy najlepszy?
Najlepsza rzadkość.
A no. A jeśli wypadnie mi najlepszy Mitykal z tego ega, to to jest najlepszy pet? Chyba tak.
Ale są dwa mitykale.
A, ok. <laughs> Nie, trzy.
Nie, dwa.
A dwa. Jedna legenda, tak?
No.
Dobra.
Technokot.
Właśnie tutaj widzę tego kota. On też fajny jest bardzo.
Ten kot.
Robot. Na końcu sobie też wszystko sfuzujemy. Sprawdzimy, co było. Zaraz będzie EQ przypełnione. Nie. Będzie trzeba znowu. 2 minuty chyba. Ale dobra. Mi się już w ogóle Dark Materuje taki Rainbow Caty. No i za 2 dni lub 1 będę je mieć. Znaczy jego mieć. 130 milionów będzie dawać. No i chwila, bo cięcie. Okej, a więc już jesteśmy. Wyszły takie pety, jeszcze jeden robot. Myślę, że się uda. Właśnie zostawcie tego lajka, cześć subika. Będzie naprawdę fajnie.
No właśnie, będzie kozacko.
Pum, robot. Dobra, bo jeszcze mało robotów i będzie Rainbow. Golden, potem Rainbow. No, już będzie to mój drugi, tak więc dobrze.
I dać ci moje cztery?
Nie wiem, jak chcesz.
Dać ci moje dwa rainbow roboty?
Nie masz rainbowków chyba.
Robotów?
No.
Mam dwa.
Ej, czekaj. Raz, dwa, cztery. Dobra, trzymajmy kciuki za roboty, dawaj.
Ile?
Wszystkie. Do fulla.
Do fulla?
Tak. O, dobrze, dobrze, jeszcze trzy. Jeszcze nie wystarczy.
Nie, ty masz już?
Jeszcze, mam nadzieję.
Czy mytyka nie spadnie?
No.
Ile jeszcze masz już?
Nie wiem.
Robot.
Jeszcze jak wypadnie to... O kurde. Jeszcze dwa.
Jak teraz tych dwóch będą robić.
I tak jednego brakuje.
Nie. Jak wypadnie
Zacznij tego robota.
Goldena?
O.
Czy zwykłego?
Niezwykłe, zwykłe.
Nie wiem, czy mam.
Raz, dwa, trzy, cztery mam.
A na jakim koncie?
Nie no, tak normalnie. No bo ten mi się by bardzo przydał.
Tylko jest... O, nie ma.
Dobra, no i te. Mamy to otworzone.
Nie wiem, czy mamy jakiegoś.
Takie pety spadli. Czy bardzo dużo petów, fajnych robotów, wszystkiego.
Nie mam.
Nie masz?
Nie.
Lipa. Dobra, nieważne.
Nie mam Rainbow.
Po odcinku sobie trochę jeszcze będę grać, no i sobie wbiję.
Albo zrób Goldenka, spróbujmy. Na 88% może wyjść.
Nie, na mniej.
Na ile?
Na 63. Dobra, moi widzowie, raz się żyje.
Dobra, jak stracisz, to nie moja wina.
Raz się żyje.
No, ale za to dużo subów muszę zostawić.
Spokojnie. Tak.
Za poświęcenie.
Raz, dwa, trzy, cztery.
4.
Proszę, niech wyjdzie. Nie wyszedł, spalony, moi drodzy widzowie.
Nie.
Dobra.
Mogli takie piękne mitykale wypaść.
No, ale jeszcze będzie kolejny odcinek, kiedy zrobiło 10 łapek.
No właśnie.
Dobra, lecimy na ten nowy, trudno się mówi. No. No i trochę sobie pobijemy.
A ile masz, a ile możesz procent, a ile masz golden robotów?
I jeszcze jednego mi brakuje.
Czyli możemy zrobić na 88% też może wyjść.
No tak.
To raz się żyje.
Dobra, chwila. Okej, już jestem. No i możemy sobie już pograć tylko.
I Marcelek ttv zaraz robi Rainbow Robota.
Serio?
No, rób.
Jak te pety mi się spaliły.
Nie.
A, nie, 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 nie chcę.
Dawaj.
Nie, bo nie, stracę. Nie, wolę poczekać.
Ale jest większa szansa.
Nie, wolę poczekać.
Ale ja mam jednego.
Ale nie.
Ale ja mam.
Ale nie. Masz?
No.
Serio? Aha, to fajnie. Dobra, otworzymy zaraz jakiś może sejfik. No i będzie koniec odcineczka. Niestety nie mam. A nie mam triple coins, ale żal mi używać trochę je. No to nie użyję, po prostu będziemy taką niszczyć.
Dawaj, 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 dawaj.
Co mam dawać?
No, robisz Rainbow.
Nie. Jeżeli zostawią 12 łapek.
Wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie. Wyjdzie, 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 wyjdzie.
Dwa, dobra. Podbijam poprzeczkę o dwie łapki. 12, no i będzie kolejny taki opening.
A teraz
Może nawet lepszy.
robisz Rainbow.
Nie, no weź.
Bo nie zostawił.
No i co?
Dobra, po tym jak otworzę te coiny, to już będziemy się żegnać. W następnym odcinku będziemy tak robić 88, skoro Nathan chce tak. Niech będzie mu. Dobra, dodajemy T-Shop, znaczy Technoshop, Boże mi się myli. Dobra, no i co? Bardzo fajne rzeczy padły, ponieważ takie oto. Zobacz już dwa Golden Happy komputery, fajnie. Zrobiłem sobie jeszcze jednego Foxa. Potem te Foxy będę sobie tego fuzować. No i my się już żegnamy. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!